Kolejne pytanie, z którym dosyć często Państwo się zwracacie do nas, brzmi, co wtedy, jeżeli moje dziecko nie chce już chodzić na zajęcia, jest dobrze radzącym sobie w szkole w porównaniu z rówieśnikami, jest już troszkę, jak twierdzi, zmęczone chodzeniem na angielski. Na początku chciałabym Państwa uspokoić, jeżeli mogę to w ten sposób nazwać, i też niejako przygotować na fakt, że prędzej czy później każdy z Państwa spotka się właśnie z taką opinią od dziecka. Prędzej czy później każdy z Państwa jako rodzic będzie słyszał: mamusiu, wypisz mnie już z tego angielskiego, tatusiu, ja już naprawdę nie chcę tam chodzić. Dlaczego się tak dzieje? Bo bardzo często ten aspekt zaczyna się w momencie, kiedy dziecko czuje, że radzi sobie już dosyć dobrze w szkole w porównaniu z rówieśnikami na przykład. Wie, że nie ma problemów w wysławianiu się po angielsku, a koledzy jednak się z tym borykają. No i summa summarum stwierdza, że on już umie ten cały angielski, no to po co ma chodzić jeszcze dodatkowo. Niejednokrotnie nakłada się na to też etap rozwoju psychologicznego dziecka. Dziecko wkraczając w okres dojrzewania, a dzieje się to teraz już coraz wcześniej, jeżeli chodzi o wiek dzieci, no, boryka się też z różnego typu problemami czy też wyzwaniami związanymi z jego organizmem. Nie chce mu się najczęściej już po prostu, tak po ludzku to nazwijmy, chodzić gdzieś na jakieś dodatkowe zajęcia. I zdecydowanie tak się dzieje. Jeżeli Państwo jeszcze tego nie przeżyliście, to proszę się nastawić, że osoba wkraczająca w wiek nastoletni czy nawet przednastoletni będzie w ten sposób się zachowywać. I tak naprawdę odpowiadając na to pytanie, chciałam tylko unaocznić, żeby rodzic nie myślał, że tylko jego dziecko nie chce chodzić, że tylko jego dziecko widocznie jest już taką osobą, która absolutnie się nie nadaje na zajęcia grupowe i trzeba je wypisać. Nie. Jeżeli mamy mówić w kategorii co trzeba, to zdecydowanie powiedziałabym, że trzeba to przetrzymać. I powtórzę to jeszcze raz jako matka. Przeżywałam to na swojej skórze <laughs> dwa razy, kiedy pierwsza córka, potem syn w pewnym momencie zaczęli mnie mocno naciskać na to, żeby po prostu ich wypisać z angielskiego. Przetrzymałam. <laughs> Dzisiaj Są, myślę, za to wdzięczni, bo widzą, co tak naprawdę im ta nauka przyniosła. Widzą, że ten angielski nie jest dla nich obcym językiem, że ten angielski stał się drugim językiem i tak naprawdę myślę, że kiedyś świadomie będą umiały za to podziękować, ale też wiem, ile mnie to kosztowało emocjonalnie, żeby się postawić i jak gdyby dopiąć swojego celu, no bo wierzyłam zawsze też w to, co przyniesie metoda, wierzyłam też w to, że jako pięciolatek dziecko potrzebuje innego słownictwa, jako dziesięciolatek innego, a jako 15- czy 16-latek jeszcze innego, po to, żeby móc w języku angielskim wyrazić dokładnie to samo, co potrzebuje wyrazić w języku polskim. Więc jakby kierowała mną ta właśnie zasada i myślę, że jeżeli chodzi o tą determinację rodzica, warto tutaj ją przedsięwziąć i serdecznie Państwa do tego zachęcam. Dziękuję ślicznie.